Szanowni Państwo,
Odnalazł się na szczęście Natan Matejczuk i możemy zaczynać kolejny pojedynek w formule K1 na dystansie trzech rund dwuminutowych.
Od razu mocno do ataku przeszedł Jakub Radoń.
Jest 4 lata starszy zawodnik Rudzkiego Centrum Atletyki.
Ładne kolano.
Mocno idzie do przodu Jakub Radoń.
Po raz kolejny. Kolano, ale teraz odpowiada również kolanem Natan.
No sporo agresji w tej pierwszej części tego pojedynku. Teraz dobra akcja Matejczuka. Zaledwie 16-letni zawodnik Pride MMA Gliwice. No i poluje na jakąś jedną akcję Kuba Radoń.
Ach. Ładna ta lewa ręka teraz zakończona mocnym prawym. No i teraz Radoń zamknięty w narożniku, ale wydostaje się. Nie może dać się zaganiać pod liny.
No dużo miejsca zostawia na wyprowadzanie kolejnych ciosów rywalowi Natan Matejczuk. Dobre kolano na korpus w wykonaniu Radonia. Ale dobre są te takie krótkie, niskie kopnięcia w wykonaniu Matejczuka.
Tak, bardzo spokojnie Matejczuk walczy. Nie dał się przestraszyć początkiem tej walki, kiedy to Radoń mocno ruszył na swojego przeciwnika. No, teraz jeszcze, tak.
No po gongu kilka ciosów, ale nie pozostali sobie dłużni. No i możemy zaczynać rundę drugą tego pojedynku. Czerwone rękawice Jakub Radoń, rękawice koloru niebieskiego Natan Matejczuk. Dobre frontalne kopnięcie. Otwiera się nieco w defensywie Radoń, nie trzyma szczelnie tej gardy. Ale podobnie zresztą jak Matejczuk, obaj tutaj postawili raczej na ofensywę w tym pojedynku. Dobre teraz ciosy Radonia, ale dobre też kolano Matejczuka w kontrze.
Ach, ładne naciągnięcie na głowę teraz mamy.
Ach, trafił! Ale nie będzie chyba liczony, tak jest.
I ponownie ten pojedynek nam się otwiera, tak jak w rundzie pierwszej.
Bardzo ładnie teraz dojście do klinczu i kolano, ale również mocną akcją odpowiada Matejczuk.
No nie pozostaje bierny Matejczuk poczynaniom swojego rywala. Chce tutaj dotrzymać kroku Radoniowi w tym pojedynku.
Próba kolejnego ściągnięcia głowy na kolano. No jakby troszkę zmęczony Matejczuk na tą chwilę.
O, jeszcze cios na korpus, bardzo mocny prawy.
Ach, ładnie.
Kilka procent tlenu odebrał zdecydowanie tą akcją.
Tak, kolejne kolano na korpus, dobrze, dobrze. No ale...
Ale tak sukcesywnie się nakręca po tych akcjach Radonia Natan Matejczuk, jakby zbierając siły na tę jedną akcję.
Tak, tak. Nie poszedł teraz dłuższą akcją, ale zauważmy, teraz sam zostaje w narożniku. Zamiast zdobywać środek, ciężko też oddycha. Oddycha już wyraźnie, mocno ustami Matejczuk, ale dalej jest bardzo groźny.
Koniec drugiej rundy.
Teraz widzimy, że już tam przez tą minutę doszedł do siebie.
No te pierwsze, szczególnie pierwsze sekundy tej trzeciej odsłony mogą tu być decydujące, bo jeśli pozwoli się Matejczukowi rozkręcić Jakub Radoń, to może w tej trzeciej rundzie przeżywać trudne chwile, ale jak widzimy, on tutaj nie zamierza oddawać pola o 4 lata młodszemu rywalowi. Doszedł cios teraz Radonia.
No, mocna, twarda walka, pełna wymiana, ale widzimy, że tutaj już obydwaj bardzo zmęczeni.
No ale właśnie, ma jeszcze za każdym razem siłę na tę jedną akcję, która tutaj zdecydowanie może zakończyć ten pojedynek, bo sił w tych ciosach wyprowadzanych przez Matejczuka nie brakuje.
No muszą panowie unikać tych lin, bo zdecydowanie ich największe kłopoty w tym pojedynku są wtedy, kiedy właśnie dadzą się zamknąć na linach. Kolejne dobre kolano, ale też i kolejna ładna odpowiedź Natana.
No efektowny jest ten pojedynek, kiedy stają noga w nogę i wymieniają się kolejnymi uderzeniami. Radoń i Matejczuk.
No a lepiej w tej trzeciej rundzie niż w rundzie drugiej zdecydowanie wygląda Natan Matejczuk, jakby zebrał siły i ponownie wrócił do tego pojedynku.
No ale też widzimy, że Radoń mocno opadł z sił w porównaniu do rundy drugiej. Z kolei Matejczuk, no tak jak mówię, jakby ta zadyszka już sobie poszła. Już tutaj ta minuta regeneracji mu naprawdę wiele dała. Lepsza runda w wykonaniu Matejczuka niż ta druga pod względem tlenowym. Po raz kolejny Matejczuk w ataku, długie kombinacje.
No chce tutaj postawić kropeczkę nad i.
W starciu czerwony narożnik kontra niebieski narożnik. Jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Natan Matejczuk!